Cześć, siemanko, z tej strony KodziQ, a w dzisiejszym odcinku Wojtek będzie kopał, to jest ostatni odcinek, a ja będę y, wszedł na wyprawę. Nie wiem, pierwszy odcinek z tej serii, czyli Surviv- Minecraft Survival z Wojtkiem, czyli wymyślę jakąś inną nazwę dla tej serii. Y, Nie wiem, czy wstawiłem, bo był całkiem nudny, po prostu byłem trochę w kopalni i trochę innych rzeczy. Jak widzicie, mam żelazną klatę, mogę wam pokazać swój domek. Budowanie domków jest na, na kanale Wojtka. No i no, tak, tak jak mówię, Wojtek będzie kopał, a ja, ja na razie taki dom zbudowałem.
No taki.
Nie wiem, możecie ocenić w komentarzach, jak wam się podoba. A ja mm, robię sobie łódkę już i idę na wyprawę. Kanał Wojtka macie w opisie, no i nie wiem, chcesz coś powiedzieć, Wojtek?
Tak. Dajcie łapkę i subskrypcję na naszych kanałach.
O, no to, no to bardzo fajnie. A ja płynę już w wyprawę. Wojtek pewnie też zaraz będzie rozpoczynał nagrywanie, może nawet teraz rozpocznie. Będziemy mieć dwa odcinki. Wojtek gra na teksturpaku, na, o, jeszcze jedzonko zapomniałem sobie wziąć. Na teksturpaku, na którym ja gram na Survival Gamesach, nie, mu się podoba, a ja to gram jako challenge. W ogóle jak dla niedoinformowanych, czyli tych, którzy nie wiedzą, jakby niedługo aktualizacja Netheru, bo w dzień taty, czyli jutro, dwudziestego trzeciego czerwca jest aktualizacja Netheru i to jest już pełny jeden szesnaście. Nie już snapshot, tylko już pełny jeden szesnaście i się zbagowałem w łódce. Dobra, a ja nie przedłużam, zapraszam do oglądania, no i zapomniałem puścić muzyczki. Wojtek, to może opowiedz jakąś historię z życia, ja przy okazji puszczę muzyczkę teraz.
Tak, tak. Teraz będę się reklamował. E, Chodźcie na mój kanał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję pod ostatnim filmem. Czyli jak robiłem parahistoryczne drzewo. E, Bardzo fajny, polecam.
Dobra, muzyka już gra, już nie musisz się reklamować.
Dobra. <laughs>
Dobrze, no to my idziemy na wyprawę. Ja, Wojtek, możesz teraz rozpocząć nagrywanie.
Ja zaraz rozpocznę. Dobra.
To możesz się u, na Teamsach, możesz się, możesz się na tym, możesz się wyciszyć u siebie, żeby jakby na moim odcinku nie było słychać tego, a ten...
Miniaturkę już mam.
A ja puszczę teraz głośną muzykę i będę płynąć do... Ja, nie, w sumie nie puszczę głośnej muzyki, bo na sam start mamy statek, więc nice.
O!
Okej, płyniemy do statku, tylko będzie ciężko tam zdobyć, bo bąbelki, ono jest przewrócone do góry nogami. Okej. Pływam, dobra, pierwsza skrzynka.
Dobra, ale teraz takie pytanie.
Bambus, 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 dobra, i dużo jeszcze innych rzeczy.
Mam pytanie.
Ma, mam bambusa, mam bambusa. No co?
Pytanie. Czy ty też, czy mam rozpocząć i się od razu wyciszyć?
E, tak, e, nie znam.
Dobra.
Wojtek się chyba wyciszył. No to się odcisz, jak skończysz się witać.
Pa, obok, obok, obok tego statku jest opuszczona wioska.
O. O, jakby co już jest, już nagrywam.
Spoko.
Teraz tak.
Oprócz tego statku jest opuszczona wioska.
O, no to fajnie.
Jakby co, jakby ktoś nie wiedział, to Wojtek nagrywa kopalnię, a ja po, podróż, więc jak chcecie znaleźć kopalnię, to u Wojtka, jak chcecie, jak podróżuję, to u mnie.
E, i ty, teraz tak. Ty zobacz, czy tam jest.
Co?
Burza jest. To jest... Eee, weź, możesz to wyciszyć?
No to nie u mnie.
No to poczekaj, no to coś, weź coś tam rób. Poczekaj, poczekać, bo to może...
Hm. Jakby dziwne, dziwne rzeczy się dzieją u Wojtka, no jak chcecie oglądać, co się dzieje w kopalni, by the way, piorun koło mnie walnął przed chwilą, więc jak chcecie to zobaczyć, to wejdźcie na mój kanał, będę się reklamował, bo Wojtek coś tam robi, a ja się będę reklamował teraz, więc śmiesznie, jeżeli chcecie, jak płynę łódką i szukam różnych fajnych lądów, znalazłem już opuszczoną wioskę pod wodą i statek, to zapraszam do mnie na kanał, lubię się reklamować, przepraszam. No i ja mogę puścić u siebie na kanale, bo mówię i do siebie na kanale, i do Wojtka muzyczkę. Nie daję nic fajnego, dostaniecie muzyczkę, a ja raczej nie będę gadał.
Zaczynam od nowa. Halo?
No halo. No halo.
Zaczynam od nowa.
Okej, a ja puszczam muzyczkę u siebie na ten... Ja... Możesz jakby... Nie wiem, to możesz się wyciszyć, jakby ja tutaj będę podróżował, będę puszczał głośną muzyczkę u siebie i jakby póki nie znajdę nic fajnego, to będzie głośna muzyczka i raczej muza leci, nic nie gada, kiedy Joda bitem włada.
To już zaczynam. I za... już zaczynam teraz.
Okej, to się wycisz, a ja ten, a ja puszczam muzyczkę u siebie.
Dobra. Bo już jakby...
I uwaga, mamy statek opuszczony.
I uwaga, ten statek opuszczony jest prawie idealny, dlatego że jest pod wodą, ale...
O, właśnie. Słychać go.
A to się wy...
Jest, są właśnie pioruny i tak dalej. A na tym dla mnie fajnym teksturpaku.
Mamy idealny statek pod wodą, dlatego że...
Dobra.
Statek jest dlatego taki idealny, dlatego że jest prawie całości. A i tutaj mogę nabrać powietrza od razu.
Trzeba trochę. Mam nadzieję, że nic nie będzie mnie strzelać.
I ja jestem... Ja już powracam do ciebie, Wojtek.
Co jest? O kurczę. Ej, panie, bo mamy, mamy, mamy ten.
Ej, bo mam dwie mapy skarbu.
Mamy kolesia od... Mamy handlarza.
A ja mam mapy skarbów już ogółem i ten, i mam kolejny statek. I to jest idealny, bo jest prawie w ogóle nierozwalony. I mam drugą mapę, w której są ziemniaki i tyle. Dobra, a ja wypływam, bo zaraz utonę. I Wojtek, możemy gadać.
Dobra, bo ja mam trzy serca.
Raczej nie będę już puszczał muzyczki, będziemy razem gadać.
Tak. I teraz tak, bo znalazłem kolejnego handlarza. Zrespił się obok mnie.
Hmm, to nice.
I, i właśnie mam dwa H P.
Hm. To już mniej nice.
I jest ból.
A ja szukam dalej statków, jakichś fajnych rzeczy. Następ-, po, chyba potem będę podróżował już lądem. W ogóle nie mogę jeść, kiedy płynę. Co jest? Nie mogę jeść.
Mam nadzieję, że w burzę nie trafi w creepera.
<laughs> Koło mnie przed chwilą walnął piorun, to może zobaczyć potem na moim odcinku.
Dobra, bo obok jest szkielet.
A jak chcecie zobaczyć, co u ciebie, a co u Wojtka jest w kopalni, to... <gasps> Dżungla!
O co? Bo jakby to ja nie jestem w kopalni, tylko teraz na lądzie, bo jest milion potworów obok mnie.
Dżungla! A jak chcecie zobaczyć przygodę u mnie, to u, u Wojtka walkę naprawdę z potworami teraz, a u mnie dżunglę, czyli przygodę, to zapraszam u mnie, robię screen akordów w ogóle.
Tak.
Czyli napiszę, napiszę kordy na czacie. Trzy.
Bo ja już za bardzo już nie mam H P.
Mm.
A, z mi, a już milion tych potworów mnie goni. Więc...
No to jak chcecie zobaczyć dżunglę na tych kordach, to zapraszam na mój odcinek.
Mm,
A jak chcecie zobaczyć walkę u Wojtka, to zapraszam na jego odcinek. Zapisuję kordy łódki i szukam papugi. Mam w ogóle dwa bambusy, a i to z opuszczonego statku, a nie z dżungli.
dobra.
Więc mamy dżunglę i piorun znowu koło mnie walnął i chyba w dżunglę tym razem będzie trzeba coś gasić. Dobra, mamy, mam nasiona kakaowe. Ale miałem farta, pierwszy raz tak szybko znalazłem dżunglę. No, słabo trochę.
Y, no co jest? Two, twoje domowe łóżko zostało usunięte lub zablok- zablokowane. Co jest?
To znaczy, że albo ktoś tam ma spawn pointa innego, albo ja się spałem w innym, albo jest rozwalone.
Chyba ty masz za spawn pointa.
Ja mam spawn pointa chyba w ten, w innym łóżku.
Nie, bo, bo mamy...
No nie gadaj! Świątynia dżunglowa.
No, jeśli chcecie zobaczyć, to, to zapraszam na mój odcinek. Wojtek, czemu wszedłeś z gry?
E, nie wyszedłem z gry. Dobra.
Może to jest najlepszy odcinek survivalowy, nie wiem. Nawet jak będę grał chyba jeden szesnaście, swój, od-, będzie nowa seria oczywiście, to chyba nawet tam nie będę miał takiego szczęścia, że i znowu walnęło piorun w dżunglę, widzę.
Tak.
I ja mam opuszczoną świątynię tą dżunglową. Nie wiem, czy ona jest opuszczona, czy nie. Dobra, wchodzę do niej. Jakby co, mam full gammę.
Puszczona, bo innej nie da się.
E, tutaj nic nie ma u góry, jeśli dobrze pamiętam, i tam na dół idziemy od razu.
Dobra, em,
To są pułapki.
a bez...
Tutaj s-, są dźwignie, a tutaj, uwaga, mamy katakumby. Co to tam jest? Tutaj mamy zaczep na linkę i strzała we mnie walnęła. Więc nice.
No.
Mam, du-, mam kilka...
Ten obok też mnie walnął.
E, mam dużo strzał, tutaj redstone, lest i kolejna strzała we mnie walnęła. I dużo strzał mam, uwaga, mam piętnaście strzał.
A łuk stracił wspaniale.
Mam piętnaście strzał i kolejny bambus.
A ja łuk straciłem, mój jedyny.
No, słabo. No, trzeba szkieleta zabić.
Jest
Mam dużo kości, dużo strzał i bambusa cztery, więc jak na razie bardzo dobrze. I ten kod, nie chcę, nie będę rozprawiał tego kodu, bo tam zazwyczaj są słabe itemki.
Dobra.
Więc od razu biorę skrzynkę, w którym jednak są dobre itemki, bo mamy dwa emeraldy i, bardzo, i mamy, uwaga, dziesięć złota, więc jak chcecie to zobaczyć u mnie, lepkie pistony oczywiście biorę też, bo są bardzo cenne, bo slime jest no, na przykład do ekspiarki, więc jeżeli chcecie bandynię, w ogóle nawet nie wiem skąd, więc jak chcecie to zobaczyć, to zapraszam u mnie, a jak to od razu, nie wiem, powtarzam ci to dziewiąty raz, walkę u Wojtka i kopanie u Wojtka.
Tak, jakichś fajnych mechanizmów można zrobić. Tak.
A ja podróżuję dalej.
Bo na razie kopalni nie ma, tylko na razie się bije, bo...
A ja idę podróżować dalej.
Gdzie Handraszlam właśnie tylko zostanie zaatakowany. Dobra.
A idę szukać papug albo pand.
I bez zbrojki jestem, to jest najlepsze i bez żadnej ochrony, tylko mieczyk.
Ja mam ten, ja mam mieczyk, kilof, no i ze zbrojki to mam tylko klatę żelazną.
No, to, to chociaż jesteś przygotowany na jakąś walkę, ja nie.
Niestety nie, nie, nie mogę sprawdzać, jak, i czy mi się nag-, czy ile nagrywam już czasu, więc jeżeli będziecie co jakiś czas widzieć O B S-a, to bardzo przepraszam, ale jakby jakoś muszę sprawdzać, czy ile już jest czasu nagrywania. Mam dżunglowe drzewo dzięki creeperowi.
E, ja...
Widzę, tam się, dużo ginięcia jest.
Tak, bo niestety zero zbrojki, nic i tylko...
Melony mam. Melony mam. Melony mam, więc nice po prostu. To jest najlepsza. Tu mam takiego farta dzisiaj, że taki hit. Znowu teraz melony.
Tak, tak. Jak u mnie widać, mam osadnika zombie,
Hm. O, no to też fart czasami. A mnie stać ten, mnie będzie stać na złote jabłko, ale nie, nie mamy tego mikstury osłabienia.
który wygląda trochę jak...
A ja idę szukać dalej, nie wiem, nie wiem ile jest czasu nagrywania i na razie nie będę sprawdzał.
Dobra, dzień już się powoli robi.
Jak widzimy, dżungla mi się powoli kończy, a jednak nie kończy się, po prostu jest kolejna wyspa. Bo beka, gdybym spotkał teraz portal do, do endu.
Nie wiem, rozwaliłem trzcinę tylko po to, żeby ją na nowo nasadzić. Bez sensu. Nie biorę łódki, nie wracam do łódki.
O, już jestem.
W ogóle pozbieram trochę tego drzewa dżunglowego. Się przyda.
Zamknęło. Dobra, ja, ja
Ja pozbieram dżunglowe drzewo dla nas, żebyśmy mieli jakieś ozdoby.
małem, ale jakby co? Chyba tam jeden fragment jest do wycięcia.
Czemu?
Dobra, tym będzie lepiej. Dobra, mam jakiś, mam jakiś węgiel.
No to najsik, a ja zbieram drzewo dżunglowe, żeby potem ci sprzedawać za kokosy. Ty.
Strasznie dużo do węgla.
Kto rozumie, ten rozumie. I to nie jest kokosy, to nie znaczy, że bardzo drogo. Tylko jeżeli ktoś zna ten film, to zna. Dobra, będę miał dużo całkiem tego.
Dobra. osiemnaście węgla to jest dużo.
Zobaczę, ile się nagrywa już. Dobra, mam trzynaście minut nagrania, dobijamy do, nie wiem, piętnastu i kończymy filmik. Tak w sumie jest bardzo fajny filmik, więc nie chciałbym kończyć, bo jednak dużo rzeczy się dzieje.
Tak, bo dzisiaj, bo może będziemy mieć tego strasznie dużo.
Dobra, mam dwadzieścia dziewięć tego i plus jeszcze te, to mam, uwaga, halo, podnieś się, trzydzieści trzy drzewa dżunglowe jak na razie i płynę dalej.
Teraz jak zapraszam na moją serię moich widzów. Minecraft. Ser Minecraft na modach. Bardzo zapraszam.
O, ja zapraszam na Minecraft Survival Games, gdzie gramy challenge różne, czat. Ostatnio się bardzo, teraz ciągle gram challenge Minecraft bez dźwięków, jeden piętnaście dwa z lagami i na najgorszym teksturpaku, jaki kuźwa istnieje. Naprawdę.
Teraz ja sobie teraz zmienię tekstur paka.
Mogę pokazać wam tego teksturpaku u siebie też przy okazji.
To właśnie to jest ten tekstur pak, właśnie teraz go pokażę.
Pokażę wam tego teksturpaka i jeżeli właśnie zgi-, jeżeli właśnie ginę, to się załamuję.
Ok, teraz właśnie sobie zmieniam tekstur paka na lepszego.
Nie mam laga Minecrafta ogółem.
O, widzicie, jak teraz lepiej to wszystko wygląda. Dobra.
No i to właśnie widzicie na razie, co może być w tym teksturpaku. Ja mam laga Minecrafta i żyję nawet. No i tak wygląda ten teksturpak, więc jak chcę grać Survival Gamesy, to od razu sobie też laguję komputer. Właśnie wam pokazałem, jakie mam, jakie czasami robię bomby sam. No i tak wygląda ten teksturpak, więc jeżeli chcecie, żebym na nim zagrał, to patrzcie na moje, na moje odcinki Survival Gamesów.
To jest y, granit, dobra.
A ja utonę chyba właśnie.
Już mam już tak bruku, bruku.
A ja utonę, utonę, nie? Utonę.
Nie utoniesz.
Utonę, bo teksturpaka zmieniam.
Aha. Dobra.
Dobra? Dobra, prawie zginąłem, prawie zginąłem. Już ten, już mi się powietrze skończyło i dostawałem obrażenia.
Um. Aha, dobra, nie wiem co to jest. To jest...
A, no i trzy łapki w górę podaj wam tego...
O, mamy idealnie...
Tego stupaka tego.
Jaka wielka ruda. Dobra. Coś czarnego.
Tam sprawdzaj czasami, Wojtek, ile, ile ci się nagrywa już, żeby, żeby nie było za długo, nie?
Co to jest? No, piętna-, no piętnaście minut. Andezyt, dobra. Ale zakopię. Jakieś mam jakąś tam wielką rudę.
O, papuga, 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 papuga!
Ile tego?
Papuga, dawajcie mi nasiona!
Mam, to mam dziesięć.
Proszę, oswój się.
Jedna ruda, dziesięć już. Fajnie.
Proszę, oswój się, oswój się, proszę, papuga. Papuga. Czyli tutaj trzeba jeszcze rozwalić.
Gravel.
Uwaga. Nie mamy papugi. Shit.
No.
Oswój się, papuga, proszę.
Co to jest? To jest węgiel, tak. To, to jest węgiel.
No nie, papuga, proszę.
No to węgiel zbieram.
Nie mam nasion kompletnie.
No.
Papuga, mam papugę u siebie, jeżeli... Nie, ja tu stoję, kurde. Jeżeli godzinek będzie trwał godzinę, to przepraszam, ale nie, ja muszę zdobyć, to jest mój cel. Dobra, mam kolejne nasiono.
Dobra, to ja...
Gdzie ona odleciała? Ona odleciała z dżungli, by the way, właśnie.
A, dobra.
Ona poleciała na inny biom.
Dobra, to, to, to zobacz, ile tam masz już nagrania.
Tam chyba skalny. No ja ten, ja, ja, ja robię długie czasami odcinki, więc ja tam nie sprawdzam, ile ma nagrania, bo teraz mam coś około piętnastu minut, a tam robię zawsze krótkie, ja to ci po prostu mówiłem.
No to ja już to tak, tak, pożegnanie, takie szybkie.
Kolejny mlon.
Kolejny odcinek będzie zaraz, bo mm,
Będzie druga część pewnie nagrana.
tak, bo robię na zapas te filmy,
Papuga mi znikła, więc słabo. Po prostu nie wiem, gdzie ona jest już.
żeby później mieć już wolne już dzisiaj i tak dalej. Dobra, to na razie. Dajcie łapki w górę, wchodźcie na kanały, na nasze kanały i do zobaczenia. Na razie.
Czy ta papuga tutaj dalej jest? Słyszałem ją.
Dobra, już.
Słyszałem tą papugę. Słyszałem tą papugę, ona tutaj stoi. Jest, jest koło mnie. Proszę, pięć nasion mam. Raz, dwa, trzy. No nie.
Tak.
Czekaj, to ja się rozłączam u ciebie, żeby nie było tych dźwięków.
Dobra.
To weź się wycisz, bo ja się nie mogę rozłączyć.
No.
No, a ja jestem już sam, przepraszam za te dźwięki, ale Wojtek trochę... Nie wiem, no trochę słabo, bo nie pomyślał, że ja jestem, że ja też nagrałem odcinek i od razu zaczął się łączyć z mamą. I ja miałem dźwięki na odcinku, nie on. Trochę słabo, Wojtek, jeżeli to oglądasz. I mam papugę, by the way. Mam papugę. My już wracamy z tej wyprawy. Papuga, chodź. Ona się nam powinna teleportować, nie?
A się w sumie kończę ten odcinek już. Zapukam się sam przy, przeniosę do domu i się kończę ten.